Cześć, tym razem Centrum Konferencyjne Sultan. Cena za noc 119 zł. Staje się taki pokoik. To jest jednoosobowy, czyli jakby była dwójka, to pewnie 180. Jakiś mały telefonik. Jakość średnia tego pomieszczenia. Zaduch w ogóle płytki. Gdzie w hotelu są płytki? Ja rozumiem, że to się w miarę czyści, ale to po prostu w tym pomieszczeniu jest taki zaduch, że nie wiem, śmierdzi fajami, nie wiem czym tu śmierdzi po prostu. Muszę tutaj zaraz okno otworzyć. Tam jakieś półeczki. Nic tu nie grzebałem. Niepodarte. Coś znajdziemy? Nic nie znajdziemy. Kolory tragiczne. Kurde, no posprzątali tam. No to pełen szacun. Zobaczymy jak kibel. O, taka toaleta. Tu coś wyrwane. Coś się komuś zapomniało. Te zawsze mnie po prostu rozwalają. Co oni tego nie potrafią przetrzeć? Lusterko czyściuteńkie. Prysznic, panie kochany. Nie, nie widać będzie prawdopodobnie. Są zacieki po prostu na prysznicu. Grzybek, grzybek, grzybek. No jest przynajmniej słuchawkę przetarli, także już nawet nie jest źle. Ja zapowiem tak, za 119 zł można spać. Przespać się. Bo parę nocy to nie, ale jedna noc to spoko. Zakaz palenia. No, o, jeszcze jest kara za palenie w pokoju, kara. Koszt odświeżenia wynosi 200 zł. No to tutaj musieli hasło, no po prostu rewelacyjnie przywalone. No, tyle na tyle. Na razie.